W dzisiejszym filmie zobaczycie dekoracje, ozdoby i akcesoria, a także nowości, jakie kupić można w sklepie Action. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Witam Was na przeglądzie w sklepie Action. Dzisiaj zobaczycie wiele nowych rzeczy, dlatego warto obejrzeć film do końca. Widoczny teraz drewniany stolik o wysokości trzydzieści siedem centymetrów dostępny jest w kilku kolorach. Cena tego okrągłego stolika to sześćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Wśród nowości jest także okrągłe, dekoracyjne metalowe pudełko ze szklaną pokrywką. Pudełko kosztuje jedenaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Dookoła pudełka widać ozdobne metalowe liście, pokrywka pudełka jest szklana z metalowymi krawędziami. Pojemnik na spodzie ma trzy niewielkie kuliste nóżki wykonane z metalu. Na półkach sklepu Action znaleźć możemy także prostokątny, szklany, z marmuropodobnym spodem pojemnik. Kosztuje niecałe trzynaście złotych. To szklane pudełko ma metalowe krawędzie, na przykład w kolorze złotym albo czarnym. Pojemnik ma wysokość siedem centymetrów. Boki mają długość osiemnaście i dziesięć centymetrów. Tak wygląda pudełko z krawędziami w kolorze złotym. Tak wygląda szklane pudełko z krawędziami w kolorze czarnym. Niecałe dwadzieścia trzy złote kosztuje miska z drewna naturalnego o średnicy dwadzieścia cztery centymetry. Spodnia część miski ma trzy niewielkie podkładki antypoślizgowe. Niecałe trzydzieści złotych kosztuje metalowa taca o średnicy trzydzieści dziewięć centymetrów. Okrągła taca dostępna jest w kolorze srebrnym oraz złotym. We wcześniejszych moich nagraniach mieliście okazję zobaczyć dokładniej widoczne teraz kubeczki, miski oraz niewielkie talerzyki. Do wszystkich wymienionych wcześniej rzeczy dopasować możemy takie oto półmiski. Niecałe dwanaście złotych kosztuje każdy z widocznych teraz półmisków, którego średnica to dwadzieścia centymetrów.
Wśród takiego rodzaju rzeczy są także kubeczki do kawy ze zdobieniem. Niecałe siedem złotych kosztują wszystkie widoczne teraz kubeczki, z których każdy ma pojemność czterysta mililitrów. Taki kubek dostępny jest w kilku wzorach. Zobaczmy następne rzeczy w sklepie Action. Niecałe dziewięćdziesiąt złotych to cena słuchawek z redukcją szumów. Wszystkie dane techniczne widoczne są na opakowaniu. Słuchawki dostępne są w kolorze czarnym oraz białym. dwadzieścia cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy to cena organizera na tył siedzenia samochodu. Organizer zawiera kilka pojemnych kieszonek, a także rozkładany stolik. W kieszonkach zmieścić możemy wiele podręcznych drobiazgów, a także przydatne rzeczy podczas podróży. Organizer dostępny jest w kolorze szarym oraz czarnym. Skoro jesteśmy już przy akcesoriach podróżnych, zobaczmy na ten oto termos. Kosztuje niecałe dziewiętnaście złotych, ma pojemność pięćset mililitrów. Wykonany jest ze stali nierdzewnej, wybierać możemy pośród kilku kolorów takiego termosu. W sklepie Action za sześć złotych i czterdzieści dziewięć groszy kupić możemy szklane wazony. Tak wygląda każdy z niewielkich szklanych wazonów z pierścieniami. Nigdzie niestety nie ma informacji o jego pojemności, na metce podane są wymiary. Wazon ma wysokość dwadzieścia jeden i pół centymetra. Są także doniczki w kolorze złotym. Każdy rozmiar doniczki ma inną cenę. Najmniejsza kosztuje dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, średnia niecałe szesnaście złotych. Niecałe trzydzieści złotych to cena największej. W sklepie Action kupić możemy także wiele sztucznych roślin. Takie jak te pojawiły się całkiem niedawno. piętnaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy to cena każdej z widocznych teraz sztucznych roślin w plastikowej doniczce. Zobaczmy teraz na wszystkie z dostępnych tego rodzaju dekoracji.
Następną rzeczą wśród nowości jest rozkładane krzesło plażowe. Po lewej stronie na półce widać poskładane takiego rodzaju krzesło w kilku innych kolorach. Wymiary krzeseł podane są na opakowaniu. Ten niewielki składany leżak plażowy kosztuje niecałe czterdzieści złotych. czternaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje cerata na stół o wymiarach sto czterdzieści i dwieście pięćdziesiąt centymetrów. A oto niektóre z dostępnych wzorów. Cerata jest poskładana, ale całkowity wzór po rozłożeniu widoczny jest na opakowaniu. A oto jeszcze jedna wśród nowości, okrągła duża poduszka do siedzenia z egzotycznymi wzorami. Poduszka z uchwytem z jednej strony jest wzorzysta, z drugiej ma jednolity kolor. Takiego rodzaju poduszek w sklepie Action jest więcej. Teraz możecie zobaczyć jeszcze jeden wśród dostępnych wzorów. Cena każdej z poduszek to trzydzieści pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Są także rozkładane papierowe, solarne lampiony. Niecałe osiemnaście złotych kosztuje dekoracja o średnicy dwadzieścia pięć centymetrów. Dostępna jest między innymi w kolorze niebieskim, żółtym oraz czerwonym. W sklepie Action kupić możemy także wiele kocy i pledów, między innymi takie jak te, które widzicie teraz. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.